I znów te kilka minut możemy potraktować jako niezależny program naprawczy, niezależny element pracy z sobą, niwelowania napięć, przywracania dobrostanu. Jeśli Twoja praca wymaga unieruchomienia szkieletu, skupienia uważności, długotrwałego patrzenia w jeden punkt. Następne 5 minut, jeśli możesz, poświęć głowie i znów ten element możesz wykonywać niezależnie. Możesz robić go siedząc przed ekranem komputera albo kiedy prowadzisz na długiej trasie, zjedź na pobocze, oprzyj się wygodnie i możesz robić to ćwiczenie siedząc. Delikatny ruch głowy w prawą i w lewą stronę. Największą główną perłą, która się rusza w tym łańcuchu pereł, jest głowa. Ten ruch jednej perły sprawia, że przemieszczają się wszystkie perły względem siebie w mniejszym bądź większym zakresie, w zależności od możliwości ruchowych szkieletu. I odłóż głowę, oczy. Prawym okiem spójrz w prawą stronę i wróć kilka razy. Dwoma oczami spójrz w prawo i wróć. Prawym okiem spójrz w prawo i wróć.
Lewe oko. Lewym okiem spójrz w lewo i wróć. Kilka razy. Dwoma oczami spójrz w lewo i wróć. Oczy raz w prawo, raz w lewo. Poczuj siłę mięśni wokół oczu. Poczuj, jak minimalnie przemieszcza się twoja głowa. A potem, jeśli możesz, zróżnicuj pracę głowy i oczu. Głowa w prawo, oczy w lewo. Najmniejszy możliwy ruch, jaki możesz wykonać. Oczy w lewo, głowa w prawo. I odpocznij, rozluźnij. Na tym możemy zakończyć nasze ćwiczenia. Ten element pracy oczami, głową wprowadzaj w ciągu dnia, różnicuj. Ugnij nogi, postaw stopy, przechyl kolana na jedną, drugą stronę. Podeprzyj i usiądź. Zrób sobie przerwę. Wracamy do ćwiczeń. Tu mamy nasz kręgosłup. To, co robiliście wcześniej, tu jest głowa, tu jest nasz szkielet, tutaj mamy kręgosłup. Załóżmy, że z tego poziomu są biodra i nogi. To, co robiliście wczoraj, przed chwilą, to był ten ruch przemieszczania jedną nogą, drugą nogą. Ruch zmiany płaszczyzn względem siebie i ruch, ponieważ to jest połączony ruch rotacji.
Raz ze strony obręczy dolnej, miednicy, dwa ze strony obręczy górnej. Tu jest o tyle kłopot, że jest klatka piersiowa żebra, więc jeśli ruszymy z tej wysokości, przemieszcza się cała konstrukcja klatki piersiowej raz w jedną, raz w drugą stronę. Pamiętajcie, celem wszystkich ruchów, jakie robimy, jest zwiększenie komfortu dla nas, a ten komfort jest ściśle powiązany ze stanem, z ruchomością, z mobilnością tych wszystkich elementów względem siebie. Mamy dwie duże, ciężkie płaszczyzny w szkielecie. Jednym z tych płaszczyzn jest głowa. Wystarczy, że zablokujemy, unieruchomimy głowę i cokolwiek będziemy chcieć zrobić obręczą górną, ramionami albo miednicą, dochodzi do zablokowania odcinka szyjnego. Wcześniej czy później musi pojawić się tutaj ból. Po to są podwójne perły, ponieważ kręgosłup nie jest nitką, nie jest drutem łączącym miednicę i głowę. Wypełniony jest najważniejszym połączeniem rdzeń-mózg. I pamiętajcie to, co mówiłam, z każdej wysokości pomiędzy tymi koralikami wychodzą połączenia naczynia krwionośne, tętnice, żyły, połączenia nerwowe, które od mózgu doprowadzają decyzje do każdej komórki ciała. To wszystko jest ze sobą bardzo połączone. I tak jak mówiłam, nie tylko te koraliki są ważne, ale przede wszystkim ważna jest ta przestrzeń między tymi koralikami, amortyzatory, dyski. To jest jak, wyobraźcie sobie jajko przecięte, przekrojone jajko, powierzchnia żółtka i białko, struktura. Więc dyski, te przestrzenie między koralikami przypominają strukturą swoją jajko, z tym, że to żółtko może się wylać, wyjść poza strukturę tego białka. Wtedy dochodzi do trwałego uszkodzenia dyskopatii. Może też dojść do przemieszczenia tej struktury białka Dzieje się tak wtedy, kiedy jednostronnie używamy aparatu ruchu, a raczej kiedy go nie używamy, tylko przyjmujemy pozycję i w tej pozycji siedzącej, zakleszczonej spędzamy wiele godzin. Jeszcze jest coś takiego jak łzy kości. Może z czasem dochodzić do powstawania się narośli, zmian kostnych w obrębie samych tych perełek. Jak oglądacie prawdziwe perły, to widzicie, że one są niejednolite, mają różne wyrostki, wypustki. Może dojść do zawężania się tej przestrzeni, między sznurem koralików. Żeby zniwelować to ryzyko, ważne jest nie tylko zginanie, ale ważne jest przede wszystkim skręcanie we wszystkich płaszczyznach tych struktur względem siebie. I przemieszczanie raz jednej płaszczyzny, raz drugiej względem siebie. I o tym ta zabawa perłami to będzie nasz następny blok ćwiczeń. Raz będziemy przemieszczać, zaczynając od tego końca, raz będziemy bawić się przemieszczaniem od tego końca, żeby spróbować bawić się w ten sposób. Wszystko to, co tu robimy, potraktujcie jako zabawę, zabawę w kosteczki.